Cześć, witajcie w kolejnym tygodniczku. Tym razem mamy krótszy odcinek, ponieważ mamy taki dosyć luźniejszy tydzień. Mało rzeczy się dzieje, ja nadrabiam trochę rzeczy, na przykład zabrałem się za ogarnianie mojej komiksowej kupki wstydu oraz tak jak już wcześniej zapowiadałem, obiecałem wam, że dokończę uniwersum, to znaczy wspólne uniwersum Marvela i Netflixa z tych seriali, które wyszły, wyszły czyli Daredevil, Jessica Jones, Luke Cage oraz Iron Fist oraz Defenders, ale to był tylko miniserial. I powiem wam, że teraz skończyłem Daredevila sezon trzeci i był świetny. I przez chwilę, przez sekundę zrobiło mi się szkoda, że nie będzie kontynuacji tego serialu. Nie płaczę, to był dobry sezon i jestem pewien, że prędzej czy później Marvel zabierze się za Daredevila. I muszę się z wami podzielić moim najnowszym odkryciem, czyli program Szefowie Kuchni w akcji, po angielsku The Chef Show. Jestem tak zachwycony tym programem. Ten program jest tworzony przez, nie wiem ile razy jeszcze powtórzę program. Ta seria jest prowadzona przez Jona Favreau, czyli człowieka, który dostarczył nam na przykład nowego Króla Lwa, albo Ironmana, albo robi nowy serial z uniwersum Star Wars, czyli The Mandalorian. I jednocześnie też gra Happy'ego Hogana w Iron Manie i teraz w Spider-Manie. I ten, umówmy się, wybitny scenarzysta, aktor, reżyser stworzył też własny program kulinarny, bo jak się okazuje, lubi gotować. I kilka lat temu zrobił film pod tytułem Szef. Ja jeszcze osobiście nie oglądałem tego filmu, chociaż na pewno zamierzam. Szef jest normalnym projektem fabularnym, pełnometrażowym filmem, który kręci się wokół gotowania i kucharzy. I obejrzałem sobie zwiastuny i fragmenty tego filmu i z tego filmu aż wylewa się pasja do gotowania. Dokładnie tak samo jest z Szefowie Kuchni w akcji. To jest program kulinarny, ale program kulinarny, który aż chce się oglądać, który nie jest taki jak wszystkie standardowe programy, który jest be- które są bez serca i które są robione tak na jedno kopyto. Nie. Jakby głównym core, głównym czynnikiem, dlaczego chce się oglądać The Chef Show, jest fakt, że Jon Favreau zna wielu aktorów, zna wielu kucharzy i ogólnie pasjonuje się tematem. Widać po nim, że jest takim pasjonatem gotowania i przez to właśnie, że zaprasza do programu te ciekawe osoby, tych znajomych aktorów, znajomych twórców, ten program staje się ciekawy, ponieważ ma się wrażenie, jakby nie oglądało się osoby, które występują specjalnie przed kamerą, tylko po prostu grono znajomych, którzy rozmawiają ze sobą, dzielą się swoimi historiami, a najważniejsze to dzielą się swoją pasją. Jestem absolutnie w szoku, ponieważ ja w ogóle nie oglądam programów kulinarnych i jest mi od tego bardzo daleko, ale The Chef Show to jest to. To jest coś, co sprawia, że mogę obejrzeć w pociągu naraz trzy odcinki i jak wrócę do domu, obejrzeć jeszcze dwa odcinki i odkryć, że już nie ma więcej odcinków do oglądania. Dlaczego? Szef Hype.
Koniecznie obejrzyjcie. Ale tak jak w każdym tygodniczku, teraz przejdziemy sobie do podsumowania tego, co ma premierę w tym tygodniu. Ogólnie dystrybutorzy kinowi nas nie rozpieszczają i w sumie nie ma się co dziwić, ponieważ mamy wakacje i teoretycznie w wakacje jest dla niektórych więcej czasu, żeby chodzić do kina, ale też przez to, że jest cieplej, mniej osób decyduje się na tę wizytę w kinie, no. Co zrobić? I z tego też pewnie powodu polski dystrybutor U I P zdecydował się przesunąć jeden film, który miał mieć premierę w tym tygodniu, a mowa o filmie Crawl, czyli Pełzająca śmierć. Chociaż myślę, że o przesunięciu w większej części zadecydował fakt, że ten film okazał się dobry i jest bardzo dobrze oceniany na Rotten Tomatoes, chyba w okolicach osiemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu procent, więc stwierdzili, że co by się te filmy nie kanibalizowały nawzajem, przesuniemy ten film na końcówkę sierpnia. No i zostały tylko dwa na placu boju. Pierwszym filmem jest The Dead Don't Die, czyli Truposze nie umierają po polsku. Film Jima Jarmusza. Może nie jest to film jednoznacznie dobry, ale ma świetną obsadę. Adam Driver, Bill Murray, Tilda Swinton, Steve Buscemi. Jest to horror, komedia, może taka bardziej zombie komedia, bo widać, że ten film nie bierze siebie na poważnie. I bardzo dobrze, aczkolwiek rozumiem, jeśli się komuś znudził temat zombiaków. Ja osobiście nie jestem jakimś fanem w ogóle tematyki zombie. Troszkę kiedyś nadszarpnąłem The Walking Dead i komiksu, i filmu, gry nigdy nie zacząłem. Ale żebym obejrzał jakąś produkcję z zombiakami, to potrzebuję takiego mocnego impulsu. Ciekawej wizji artystycznej, dobrego reżysera albo dobrej obsady, tak jak na przykład będzie w filmie Zombieland dwa, do którego wyszedł ostatnio zwiastun. A drugim filmem, który ma premierę w tym tygodniu, jest Deszczowy dzień w Nowym Jorku, czyli komedia romantyczna od Woody'ego Allena, czyli zupełnie nie moje klimaty. Ale stwierdziłem, że chcę powiedzieć o tym filmie, ponieważ zobaczyłem jedną ciekawostkę. Odkryłem, że ten film ma premierę tylko w Polsce. Polska będzie pierwszym krajem, w jakim będzie wyświetlany ten film i nie wiem, czy gdziekolwiek indziej są zapowiedzi odnośnie dystrybucji tego filmu. W Stanach miał nią się zajmować Amazon Studios. Film sobie przeleżał trochę na półce, ponieważ był nakręcony w dwa tysiące siedemnastym roku, a mamy dwa tysiące dziewiętnasty rok i premiera będzie tylko w Polsce. Nawet na anglojęzycznej Wikipedii jest data premiery dwudziestego szóstego lipca w nawiasie Poland. Ale mamy w tym tygodniu dwie premiery gier. Pierwszą z nich jest Fire Emblem Three Houses. Jest to gra wydawana przez Nintendo, co można się domyślić oznacza, że będzie tylko na Switcha. Jest to taktyczny R P G i pierwsza od dawna odsłona serii na głównej konsoli Nintendo. Głównej, czyli stacjonarnej. Drugą grą natomiast jest Wolfenstein Youngblood. Jest to F P S stworzony przez Machine Games oraz Arkane Studios i wydany przez Bethesdę. Jest to spin-off z głównej serii Wolfenstein. Gra ma premierę w tym tygodniu na P C-tach oraz konsolach PlayStation cztery, Xbox One oraz Nintendo Switch. I to jest całkiem solidny dodatek do biblioteki Switcha dla tych, którzy lubią te prawdziwe, te dorosłe gry.
Tak jak mówiłem, w tym tygodniu jest absolutnie pustynia odnośnie nowych rzeczy. W sensie, no ja wiem, że niektórzy mogą lubić te rzeczy, o których właśnie powiedziałem i niektórzy mogą uważać, że to jest najważniejsza rzecz i tylko to dla nich starczy. Ale dla mnie, a czekam na lepsze czasy. Czyli na sierpień. W opisie macie jak zwykle playlistę ze zwiastunami, które wyszły w tym tygodniu. A wśród nich dwa filmy, na które czekam najbardziej, czyli Zombieland dwa. Nie wiem, czemu czekam na ten film, ponieważ to jest film o zombie, a ja nie jestem zbytnim pasjonatem zombie, ale uważam, że obsada jest... Lubię Woody'ego Harrelsona i Emma Stone. Oraz ten drugi, ważniejszy film, czyli Jojo Rabbit, nowy film Taiki Waititiego. Taika Waititi w tym filmie gra Hitlera. I to jest świetne, ponieważ jak to on sam powiedział, czy jest jakiś lepszy sposób na obrażenie Hitlera niż to, żeby grał go w filmie Polinezyjski Żyd? Zgadzam się, nie ma lepszego sposobu. Ale jeśli wam trochę za mało <laughs> mnie, to zawsze możecie obejrzeć film, który wypuściłem w środę, czyli przegląd harmonogramu filmów i seriali od Marvel Studios. A właściwie tych filmów i seriali, które wyjdą w następnym roku i jeszcze następnym. Zapraszam was do obejrzenia tego filmu, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Tutaj będziecie mieć za chwilę link na mojej twarzy, <laughs> tak, czy coś w tym stylu. A ja wam dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym tygodniu. Na razie.